Oj, no i łódź rybacka to łódź rybacka.
Top 0.
Cześć, ja jestem Wąsu, witam na kanale Top 0. Dziś pogramy sobie w Tzar, Ciężar Korony. I będziemy kontynuować zabawę tutaj w tutorialu. Zobaczymy, czego się nauczymy. Zapraszam oczywiście do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Wszystkie nasze linki w opisie. I lećmy i zobaczmy, co się będzie działo w tej misji treningowej. Całkiem nieźle sobie poradziłeś z pokonaniem małej grupy jednostek wroga. Nadszedł czas, abyś wykazał się organizacją bardziej złożonej armii. Nieprzyjaciele planują przejąć kontrolę nad tym obszarem. W tym celu budują swoją flotę na wyspie. Flotę, która znajduje się daleko na południu. Zniszcz ich. Zbuduj port, zbuduj dwie łodzie rybackie, zbuduj trzy karaki i dwie fregaty. Zniszcz wszelkie jednostki wroga znajdujące się na tym obszarze. Więc lecimy na wodę. H2O. To jest nasza wiocha. Jest nasza muzyczka. No i co? I lećmy. Potrzebujemy pola. Kurde, moje pole. Potrzebujemy krowę wydoić. Potrzebujemy chłopów przede wszystkim. I armię sobie zebrać. Zbierzmy armię. No i lećmy. Pyk. Do fuda. Do fuda, do fuda. I od razu zwiększmy wydobywanie drewna za złoto. Ctrl 1. Ctrl 4. Dobra, i zbadam sobie, co tu jest na tej wyspie w ogóle. Zbadam sobie, co to jest na tej... Ty weź kop tutaj bliżej. I lećmy! Tam, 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 tam. Sztosowa muzyczka, <laughs> tylko na razie chyba jest jeden utwór. No ale cóż, dobra, ten chłopek co on robić będzie? Nic, nudzi się. Ja mam jedną krowę tylko? Wydawało mi się, że miałem jeszcze jedną. No dobra, ci to nic nie poradzą. Potrzeba więcej drewna, potrzeba więcej złota. Wszystkiego potrzeba więcej. Tududum, tududum, tum. Tu, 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 tu. I zaraz będę musiał port wybudować. Tymczasem moja dzielna armia początkowa przejść tutaj. A wy zajmijcie się wydobyciem drewna. Więcej do drewna. Ty zrób moje pole kolejne. O, patrzcie, można tu chyba przejść. Czy nie? Nie. To jest oszustwo, nie można tu przejść. Nie można tu przejść, dobra.
Ale zbudujmy port. Gdzie jest port? Nie, na pewno nie zwykłe. Gdzie jest port? Buduj. Specjalne jest. No i dobra, niech on sobie tutaj działa. Tymczasem ja nie mam już pożywienia. Zdejmijmy jednego gościa z drewna. Chyba i będzie drugi do krowy po prostu. A ty buduj i zaraz zobaczymy, co będę mógł tutaj zrobić w kwestii portu. Tak, on daje nam szalony przyrost. Mięska. Aha, to jeden wystarczy na dwie krowy. No dobra. Dajcie ją tu. No, przejdziesz ty krowo? Żeby on miał bliżej. I mam tu kolejnego gościa. Ty weź mu pomóż z tym. I jeszcze jednego wybudujemy. I zaraz im tu zajmiemy. O, a zaraz się zajmą pracą. Wykopcie. Udało wam się to dawać na złoto, bo podejrzewam, że kamienia nie będę potrzebować. Łódź rybacka. O matko, jak głośno. Twórzmy łódź rybacką. Muszę obczaić, czemu czasem się tak przygłaśnia. O. Nawet drugą zaraz zrobię łódkę. No. Dawaj, dawaj, budujemy łodzie. Ty, o, patrzcie, zarzuć sieci. Oj, no i łódź rybacka to łódź rybacka. Działamy. Działamy, działamy. Zaraz tutaj ogarniemy mechaniki wszystkie. Potrzebuję kolejnych chłopków do pracy. Okej, ciekawe ile to dało, bo nie spojrzałem. Weź tu zarzuć sieci. Ławica ryb, okej. I oni będą sobie tu zbierać, co? Dobra. W międzyczasie potrzebuję więcej gości tutaj. Pararara. No, a ty dawaj, dój te krowy.
No, ile dają łodzie rybackie? 50. A płyną same zbierać? Tak. Po prostu i zamułę mają trochę. I im to dużo czasu zajmuje. Dobra, to ja będę potrzebował jeszcze na złoto. Bo czemu by nie? I zobaczmy, co by tu jeszcze mamy. Karaka. Zobaczmy tego karakana. Instrukcje. Dwie łodzie rybackie, 3 karaki i dwie fregaty. Dobra. Na razie jeszcze się dużo dzieje, to ja tutaj aż tak nie speeduję. Będę potrzebował ciebie, żebyś dom zbudował. A wy tu wykopiecie, co? Jest i karaka. To nią sobie pozwiedzamy i zobaczymy. Aha, dobra, to już wszystko wiem. <clears throat> To ja jeszcze potworzę łodzie rybackie, a co? Nie mogę? Mogę. Mogę tu władować jednostki, z tego co wiem, więc tak zróbmy. Tu weźmiemy doświadczenie, żeby mogły się oddziały szkolić. No, proszę tutaj wejść. Ile może karaka zmieścić? Już nie mogę więcej. Przerzuć ich. Dobra. Pyk. Mam kolejną łódź rybacką. No to dawaj, wydobywaj tu. I jeszcze jedna się utworzy. Ła! Poczekajcie, a może... Jak tak wezmę? To się poprawi muzyka, czy nie? Zaraz się przekonamy. Nie, wcale nie ma. Dobrze, pyk. Pyk. No dobra, i jeszcze tutaj mamy do zbiorów i będę miał mega zbiory. Już na razie nie ma problemów z pożywieniem. Weźcie ich, zbuduj mi specjalne. Jak potrzebuję jeszcze portów, mi się wydaje.
Potrzeba więcej portów. Dobra, tymczasem tu zwiększ wydobywanie tego. W głównym budynku, czy ja chcę architekturę? Chyba niekoniecznie. O. Właśnie do Karaki. Zaraz was tutaj przerobię. Znaczy przerobię. Przerzucę. Dobra. No i to już niezła armia się tworzy, co? Zwiększymy skuteczność ataku na odległość. Zaraz zwiększymy wydajność pól uprawnych. Dobra. Idźcie tu. I teraz pyk. Desant, zwiększymy to. Fregata. Okej, pożywienia wymagam. Zaraz dorobimy, zaraz dorobimy. Jeszcze jedną. Karakę tym razem. No i tu już się rozkręca gra. Proszę tu wskoczyć. Moja armia lądowa. I pyk, wyrzućmy ich tu. No i przejdziemy sobie lądem. I zwiedzimy trochę babkę. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle opłacało się ich przerzucać. Czy to był scam? Mhm. No to nieźle przerzuceni. No to nieźle przerzuceni. Za mało domów. No zobaczmy, czy tutaj nie mam limitu 51. Nie mam, dobra. To lecimy. To lecimy. Proszę tu wsiadać. Proszę tu wsiadać. Jeszcze jedną karakę potrzebuję. I zwiększymy ładowność. I zwiększymy ładowność.
I nowy domek. Ale tu głos wariuje. O! Cele misji się zmieniły, do nowe zadanie. Co? Zniszcz wszystkie oddziały wroga znajdujące się na tym obszarze, przetransportuj swoje jednostki na wyspę, która znajduje się daleko na południu. <clears throat> Trening 4. Dobra. A raz tutaj rozwiążemy ten problem. Proszę tu się ładować. I płyniemy. I płyniemy, moi mili, moi państwo. Na podbój do abordażu, czy tam do ataku. Dobra, proszę wyrzucić oddziały, proszę wyrzucić oddziały. Proszę wyrzucić oddziały, a wy atakować proszę tu. Mhm. Wbijamy się na nich. Dobra, wy możecie tu skoczyć w sumie. A wy przejście tu. No, nieźle, nieźle. Nieźle idzie. <clears throat> Zaraz siły wroga zostaną rozgromione. Trochę pomajkrujemy. Ale tylko trochę. Mam taki aż zasięg z łodzi? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Dobra, mogę to zapisać na razie. Mogę to zapisać ponownie, żeby potem, wiecie, nie przewijać. I zostało 100 HP. I zniszczone. Czyżby to było zwycięstwo? Czyżby to było zwycięstwo? Czyżby to było zwycięstwo? Tam chyba jeszcze na wodzie coś było do rozwalenia. Tutaj pokazało mi, nie?
To zaraz się zobaczy. Już mam tyle surowców, bo z nich nie korzystam. Ale dobra, to jest easy misja, to wiecie. To po co z tego korzystać? I teraz będzie zwycięstwo. Ale dobra, co wydarzy się dalej, zobaczymy w następnym odcinku. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam. Dalej, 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 next, next, next. Skończymy ten tutorial i polecimy kampanię. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.